Poniedziałek, 8 kwiecień 2024. Dzień pełen wrażeń. Dużo się będzie działo. Wokół nas będzie takie poczucie, że czas leci nam błyskawicznie, będzie dosyć intensywnie. Możemy dowiedzieć się czegoś, co nas uraduje. Tak jakby jakieś myśli, które mieliśmy złe, okażą się, że zupełnie niepotrzebnie, bo okaże się, że nowe rozwiązanie albo znajdziemy, powiemy eureka, albo czegoś fajnego się właśnie dzisiaj możemy dowiedzieć. Mogą być też drobne scysje i kłótnie z kimś z rodziny, czy to z dziećmi, czy z partnerem, czy też z rodziną, siostrą, bratem. Takie wymiana zdań, właściwie nie kłótnia, gdzie ktoś będzie chciał wymusić swoją rację. Przejdziemy mimo tego gdzieś tam. Dobra, mów se co chcesz, ja i tak wiem swoje. Życzę Wam cudownego dnia i przypominam, że na kanale YouTube Wiedmiła Renata macie już tygodnióweczkę, macie również wiele innych filmów, kart wyboru, takich bezterminowych. Zapraszam do oglądania i subskrybowania. Kanał YouTube Wiedmiła Renata Gebo.